Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek 17 września. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to głupiec. Dziś będziemy czuć taką przemożną chęć do działania, do czynu, do zrobienia czegoś zupełnie innego, do zaangażowania się w takie zupełnie nowe sprawy i nowe projekty. Ważne, żeby traktować to jako taki skok wiary, klasyczny skok wiary w wymiarze głupca, czyli jeżeli nawet paraliżuje nas strach, to warto rzeczywiście spróbować czegoś nowego. To też nie jest tak, że mamy zawiązać oczy i skoczyć w przepaść, nieważne co znajduje się po drugiej stronie, więc należy się do tego też odpowiednio przygotować i jeżeli widzimy jakieś irracjonalne przesłanki ku temu, że okej, może nie jest to najlepszy moment, to warto nad tym się zastanowić i posłuchać tej oceny, tak? Bo to już nawet nie są nasze odczucia, czy przeczucia, czy nasz instynkt, tylko właśnie nasza ocena. Bo może to też się odnosić do naszego takiego wewnętrznego dziecka, do naszej niedojrzałości, ponieważ całe życie albo bardzo długo powstrzymywaliśmy się przed czymś i teraz mamy właśnie na to ochotę. Więc taka odrobina niedojrzałości w naszym życiu jest jak najbardziej okej, natomiast nie róbmy czegoś z zawiązanymi oczami i warto mieć przygotowany jakiś plan. Czyli jeżeli poczujemy, że mamy ochotę coś zrobić, ale zupełnie nie wiemy, jak to zrobić, to może nie jest to najlepszy czas. Warto się wówczas przygotować, nawet nie w 100%, ale chociaż mieć jakieś założenia, a wówczas te nowe projekty, czy te nowe sprawy, w które będziemy się angażować, rzeczywiście będą realizowały się o wiele lepiej. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.